Czy dodawaniem postaci na wózku inwalidzkim do gry o antyterrorystach. Jeśli wypełniacie bingo, to w ostatnim przypadku możecie odznaczyć dwa pola, bo ta postać jest dodatkowo transwestytą. I
Dobra. Oglądamy na temat Ubisoftu. Co może pójść nie tak, kochani? No, co może pójść nie tak?
spada się na naszych oczach. I to nawet nie jest wybitnie odkrywcze stwierdzenie, raczej każdy to widzi. Tylko jak to się stało? Jak to jest możliwe, że zarząd
Ciekawe w ogóle, jak to będzie wyglądać, czy ktoś kupi Ubisofta, czy oni tak po prostu będą trwać w tym głównie. Microsoft wykupuje wszystkie firmy z grami, także ten...
ugruntowanej na rynku od 30 lat firmy pozwolił na to, aby dotknęła ona takiego dna?
A, w sumie tak, Akane.
Sam jestem zaskoczony tym, ile konstruktywnych dyskusji udało już się tam przeprowadzić. W tym filmie przedstawię wam swoją własną hipotezę na ten temat i może wspólnie uda nam się dojść do tego, dlaczego Ubisoft upada.
Na Xboxie ilość?
I jako iż tematem odcinka jest dosyć stara firma, to nie będę wam przywoływał całej ich historii. Istotne jest to, że domyślnie zajmowali się oni wydawaniem gier, a nie ich produkcją.
Która też nie jest zbyt dobra w sumie.
Ubisoft wydawał w przeszłości tytuły spod szyldów Gwiezdnych Wojen, Formuły 1 i Disneya, więc nawet przed wkroczeniem na rynek deweloperski mieli już oni ogromną strukturę, rozpoznawalność i fundament pod rozwój.
Tak. No, ale teraz upada bardziej.
Ta przeszłość miała jednak znaczący wpływ na sposób prowadzenia firmy na przestrzeni lat i o tym za niedługo. Pierwszą znaczącą grą studia był Rayman, który w dużym stopniu zdominował rynek pecetowych platformówek.
No dobra. Rayman był fajny. Dlaczego Rayman? To się czyta Rayman? Była taka gra dzieciństwa. Tylko nie, ja nie znam wersji platformowej, tylko tej 3D.
Potem firma zakupiła prawa do marki Toma Clancy'ego i zaczęła wydawać Splinter Celle. To tyle z antycznej historii, bo zaraz po tym Ubisoft wydał swoje najważniejsze serie, które wydaje do teraz. Wszystkie miały jednak ten sam problem i podam wam na to konkretny przykład. Ciężko byłoby tu zacząć od czegoś innego niż od Assassina.
Oho.
Seria kultowa, która zaczęła się od skromnego projektu mającego być kontynuacją serii Prince of Persia. Pierwszy Assassin's Creed bardzo dobrze realizował wszelkie założenia poprawnej konstrukcji otwartego świata.
I teraz każdy wygląda tak samo.
Zapewnił dużą ilość odmiennych aktywności, elementów budujących iluzję żywego miasta i co najważniejsze, stworzył sposób poruszania się po tym świecie, który nie był zwyczajnym przyspieszeniem ruchu naszej postaci, a ciekawą i relatywnie złożoną jak na tamte czasy mechaniką. Pierwszy Assassin był kompasem dla wielu twórców, który bardzo wpłynął na konstrukcję otwartych światów w później wydawanych grach. W końcu na podobnych założeniach opiera się Horizon, Wiedźmin czy nawet najnowszy Spider-Man.
O, Horizon.
To jest zawalenie świata aktywnościami pobocznymi, oparcie poruszania na unikalnej mechanice i stworzenie sposobu na stopniowe odkrywanie mapy.
Horizon był super. W sensie mi się super grało.
Nie
Bardzo fajną grafikę miało. Fajnie się polowało na te zwierzątka, chociaż ja jeszcze wtedy bałam się ich trochę. Bo to były takie pierwsze moje podrygi z takimi grami, gdzie są jakieś większe postaci, wiecie, jakieś większe bossy <laughs> i w ogóle. Ale no, super się grało, serio, piękna gra.
Fabułka też. Mnie trochę boli koniec. Trochę boli mnie koniec fabułki Horizona, bo to jest takie tak typowe, wiecie, o co chodzi.
Wszystkie z tych elementów znajdują się w Wiedźminie, ale dla przykładu słynne wieże Ubisoftu pojawiły się już chociażby we wspomnianym Horizonie.
Prawie jajo zniosłeś, jak T-Rex. Fajne.
Według producentów formuła pierwszego Asasyna była na tyle dobra, że postanowili przekopiować ją oni do dwójki, Brotherhooda i Revelations, minimalnie zmieniając przy tym projekt gry w trójce, dodając polowanie na zwierzęta powiązane z progresem naszej postaci, a następnie w czwórce, opierając rozgrywkę na sterowaniu pirackim okrętem.
No, kopiuj wklej, let's go.
I teraz zatrzymajmy się na chwilę i zaznaczmy to, że dokonując takich retrospekcji i oceny gier wydanych tak dawno temu, otrzymujemy kontekst, który klaryfikuje się z biegiem czasu.
Oho. A tego nie kojarzę, żebym w ogóle o tym wiedziała.
I teraz biorąc to wszystko pod uwagę, zauważymy, że problemem tych gier jest to, że nawet kiedy one wychodziły, to nie były one niczym innowacyjnym. Ta formuła była przestarzała już na ich premierę, bo zarówno dwójka, ale też i jej wszystkie samodzielne dodatki nie były niczym, co rozwijałoby formułę w serii w takim stopniu, aby uzasadnić ich sprzedawanie za pełną cenę.
Średni.
Oczywiście mamy uzasadnienie pod tytułem fabułka toczy się do przodu, ale patrząc na to stricte recenzenckim okiem, to fabuła nie jest elementem, który uzasadnia tak wysoką cenę gry. W przypadku Revelations wszystkie zmiany
A ile ona wtedy kosztowała? Też była taka droga?
polegały na wprowadzeniu nowej mapy i dwóch mechanik, z czego jedna z nich do tej pory jest uznawana za najgorszą w całej serii. Ale nie wybiegajmy za daleko w przyszłość i pochylmy się nad inną, równie znaczącą serią, jaką był Far Cry, którego pierwsza część powstała jako demonstracja technologii
Boże, będę się teraz bawić. Ej, graliśmy w jednego Far Cry'a. Tego Windzia. Windzia razem silne. Tak? To było tak?
mająca rozpromować silnik CryEngine na rynku. Ubisoft jedynie tę grę wydawał, bo realnie robił ją Crytek. Potem jednak jak każdy dobry wydawca, Ubisoft wyczuło pieniądz i zdecydowało się na zakup praw do marki.
Oho.
Nie mieli oni jednak dostępu do nowoczesnego silnika,
Ej, to jest taka w sumie firma, która od początku czuła tylko pieniądz. Nie ma nic lepszego.
dlatego trzeba było postawić na czymś innym. Far Cry 2 był grą romansującą nieco z realizmem i wiarygodnym oddaniem pola walki, co przez średnie wyniki gry nie stało się główną cechą serii.
Dobrze, Takewerku. Boże, na płycie jeszcze masz?
Przy Far Cry'u 3 zdecydowano się jednak na przeprojektowanie rozgrywki, stawiając na stworzenie gry z otwartym światem, rozwojem postaci opartym na polowaniu i
Ale kiedy to było? Ja od kiedy kojarzę Ubisofta jako wydawcę, to oni tylko pod hajs. Wiesz, jak ja szanowałabym płyty i wiedziałabym, gdzie są, nie wiem w sumie, czy nie szanowałam, ale nie wiem, byłam dzieckiem. Nie wiem, nie pamiętam. To myślę, że też miałabym dużo starych płyt i w sumie teraz nie lubię się za to, że ich nie mam.
miejscówek na mapie. Brzmi znajomo? Do tego zdecydowano się na napisanie bardzo rozbudowanej fabuły opartej na
No EA to tak, oczywiście, że tak. Ja znam EA właśnie z tej strony, Gdzie oni mieli pasję do gier i naprawdę fajnie im to wychodziło. I mi jest na przykład mega smutno, jak to wyszło. Ale to wychodzi, no równie dobrze to wychodzi na to, że wszyscy wydawali fajne gry. No właśnie, że na początku wszyscy się starali, bo to były początki, gdzie chcieli, żeby im się to sprzedawało, ale też żeby się im to podobało, żeby ludzie chcieli grać, żeby im się to podobało, żeby przekonać ludzi. A teraz to już, wiecie, trochę się zmieniło, bo już wszyscy grają i wywalone. Blizzard, Ubi, EA. No, to są takie w sobie trzy, które się najbardziej zepsuły. I wszyscy znani, wszyscy się zepsuli. Smutne. Gracze kupują wszystko tak, że nie muszą się starać. No właśnie, to jest najgorsze, że oni nam plują w twarz, a my się uśmiechamy i mówimy, że pada deszcz, nie? Na tej zasadzie. Tara to tak średnio ogólnie kojarzę z gier, no jedynie co to GTA. A z GTA to się dowiemy dopiero, czy zepsuli, czy nie. Dead? O, dobra, rzeczywiście. Oni, Rockstar jest z Red Dead Redemption. O Boże, kocham.
Wyrazistym antagoniście. Ubisoft jednak stwierdził, że tyle rozwoju serii wystarczy, więc każda jej kolejna część była dokładnie tą samą grą, z inną mapą i kilkoma dodatkowymi mechanikami.
No.
Nawet pod względem oparcia fabuły dookoła jednej bardzo charakterystycznej postaci antagonistycznej. Czy widzicie tutaj pewien wzorzec? Wiecie, jaki ja mam problem z tym filmem? Ciężko tu coś więcej powiedzieć, bo to wszystko jest oczywiste, ale jednak spora grupa osób tego nie widzi. Ubisoft to wydawca. Ich zarząd składa się z ludzi, którzy nie mają pasji do gier. Oni chcą sprzedać jak najwięcej kopii swoich produktów, jak najniższym kosztem. Zresztą z Blizzardem jest identycznie, wystarczy porównać Bobiego Koticka do prezesa Lariana.
No, niestety, tak.
I w tym nie ma aż tak wiele złego, bo taki jest cel każdej istniejącej na tym świecie
Jest! To, no w sensie tak, taki jest cel, ale to jest złe. Bo przez takie podejście właśnie psuje się produkt, psuje się marka, psuje się firma i firma jest na etapie takim, a nie innym.
firmy. Zarabianie pieniędzy.
To jest bardzo źle.
A wiecie, jak zmaksymalizować zyski, minimalizując przy tym koszty? Zrezygnować z eksperymentów. Nie testować nowych formuł gier, a jeżeli już, to tylko kiedy okoliczności nas do tego zmuszą.
No właśnie mnie FNAF też jakoś specjalnie nie ciekawi.
Jeśli coś działa, to czemu ktoś miałby to zmieniać? Każda z serii Ubisoftu opiera się na tym samym mechanizmie. Najpierw tworzymy coś prostego, najlepiej opartego o inne sprawdzone marki, a następnie sprawdzamy, czy zadziała. Nie siadło? No to trudno, ale jak już siądzie, to lecimy w tango. 6
Nie no, on powiedział przecież Kajetanku, że to właśnie na tym polega.
identycznych gier, do których ewentualnie dodawane są mechaniki z innych tytułów.
<laughs> Kajetan.
Far Cry, seria oparta na przeżywaniu różnych przygód w dziczy, dostała przeciwników z paskami zdrowia rodem z The Division i klasyczne wieże z asasynów.
Dziękuję, Charlie. Chętnie zobaczę, jak to wygląda.
Te same asasyny dostały system walki bazowany na Wiedźminie, denny system magicznych zdolności i zabawę w rozbudowę wioski. Valhalla to już w ogóle mocno poleciała, bo nikt w Ubisoftie chyba nie zdaje sobie sprawy z tego, na jakich elementach ta seria stoi.
Oho.
Powiedziałbym nawet, że gdyby nie logo asasynów w tytule, to nie byłbym nawet w stanie poznać tego, do jakiej marki należy ta gra.
I jeżeli gry, takie jak Valhalla czy Odyssey się wam podobały, to nie ma w tym nic przesadnie dziwnego, bo te gry są projektowane w taki sposób, aby przypadły do gustu jak największej ilości przeciętnych graczy. One nie mają rewolucjonizować sceny czy odkrywać koła na nowo, bo te produkcje ciężko rozpatrywać w kontekście sztuki. To są zwykłe, tworzone masowo produkty o prostej i przystępnej fabule, rozgrywce i strukturze. Gry prostsze od Wiedźmina 3, do których można usiąść i wyłączyć myślenie. Często tworzone przy tym stricte pod ludzi, którzy wiele z grami wspólnego nie mają. Ale mam wrażenie, że nawet sam Ubisoft nie wie, czemu ludzie te gry kupują. Spójrzcie na serię Watch Dogs. Pierwsza część to nie angażujący
No właśnie to jest dobre. Ogólnie, ja już to mówiłam, jak graliśmy w Wukonga i gadaliśmy o Outlaws. To się czyta? Chyba tak. Ja wtedy powiedziałam właśnie, żebyśmy nie kupowali średnich gierek, bo zaraz wszystkie będą średnie i nie będzie absolutnie żadnej nowej. I oni robią grę, która jest ewidentnie źle zrobiona, niedokończona, zepsuta, nudna i w ogóle. I słyszałam, że no, za 70 zł to ok. Więc no, nie, za 70 zł ja myślę, że za darmo bym nie chciała w to grać, bo ja widziałam ten gameplay, oglądałam u innych streamerów i to ja nie wiem, co <laughs> jest w tym fajnego. Może bym zagrała, jakby mi dali za darmo, żeby sobie z tego jaja zrobić, ale wtedy by mi nie dali za darmo. Bo to jest jedyne, co można zrobić z tą grą. Wejść, żeby się pośmiać z tego, co tam się dzieje. Tylko są też granice śmiania się z tego, jak ktoś jest beznadziejny. A jakie gry z ostatnich 2 lat poza Eldenem nie są średnie? Wukong jest bardzo przyjemny do grania. Jest pięknie jest zrobiony Wukong. Gra świateł, w ogóle jak się skupicie na światłach w tej grze, to są cudownie zrobione. Jest przemyślane, nie pali kompa, tylko jest zrobione tak, żeby były efekty, ale też wam nie rozwalało komputera. Są tam jakieś drobne przycinki w ogóle, ale to nie jest tak, że cała gra wam się, wiecie, że nie da się grać przez to. A tak na przykład Dragon's Dogma. <laughs> No cóż. Concord totalna wtopa, słyszałam. Słyszałam o tym, że... Ale tutaj za bardzo się nie interesowałam nawet. Dragon's Dogma 2 i DLC z podłogą, tak. Nie miałam ścian ani podłóg, nie? Nie mogłam grać po prostu. No te stare gierki to... Do starych gierek to teraz aż miło wracać, bo wiesz, że jest dobra, że kiedyś się bardziej starali i to jest aż nawet bardziej, bardziej przyjemne już teraz, nawet nostalgicznie sobie coś włączyć i w ogóle. I jak sobie porównacie stare gierki do tego, co teraz wychodzi, no to to jest, ja nie wiem, i jeszcze ta moda na grafikę z 2015.
Czemu? <laughs> Co poszło nie tak? Nie wiem, mi jest po prostu przykro i nie powinniśmy się zgadzać na to, żebyśmy kupowali gówno za takie pieniądze. Nawet te 70 zł za gówno to jest dużo, naprawdę.
Kopię GTA, mająca mało co wspólnego z hakowaniem, która oparta została na edgy fabule i segmentach strzelankowych.
Wiesz, wiesz.
Watch Dogs 2 z kolei to świetna mechanicznie gra, która choć jest jeszcze bardziej miałka fabularnie, to genialnie łączy ona elementy strzelankowe z segmentami logicznymi, w których możemy wykonać nasz cel nawet nie wchodząc do budynku.
My nie wiemy.
Mechanicznie była, którą Watch Dogs 1 być chciało. Szkoda tylko, że potem na rynek trafił Legion, który zawiódł praktycznie każdego i którego twórcy postanowili wstawić do tej gry kolejne fascynujące mechaniki, takie jak przeciwnicy oparci na paskach zdrowia i jakieś dziwne perki. I tak też spłycany był każdy tytuł.
Dziwne perki.
Zresztą gry multiplayerowe Ubisoftu również mają swoje problemy, chociażby w pierwszej aktualizacji do Siege'a dodany został Blackbird, który na lufie swojej broni posiadał tarczę balistyczną, uniemożliwiającą strzał w jego głowę.
My nie wiemy, Miluś, ty wiesz. Wiesz, wiesz. Kurde, prosto w oczy mi to, ja nie wiem jak.
Na premierę postaci tarcza ta była niezniszczalna. Tak, drodzy widzowie, ktoś w Ubisoftie postanowił, że w strzelance opartej o strzały w głowę nie będzie dało się strzelać w głowę. Dlaczego więc twórcy sabotowali własną grę, tworząc totalnie przesadzoną metę?
No, to o co chodzi?
Zapewne dlatego, że postaci na premierę są droższe i dopiero później spadają z ceny. Dlatego opłacalne jest to, aby
Wyobrażacie sobie? Gracie w CSK i nie <laughs> koleś kupuje sobie kask. Jakiś specjalny, nie wiem, tam jakąś skórkę czy coś i przez to nie możecie grać.
wprowadzić do gry totalnie przesadzonych bohaterów, a potem nerfić ich z czasem, kiedy gracze zmarnują już godziny na wyfarmienie wymaganych funduszy albo kupią booster packa, żeby nie musieć tego robić.
What the fuck?
Potem twórcy stopniowo porzucali grę, gdzie w trakcie piku jej popularności nakład pracy zdawał się być najniższy. Spłycić i sprzedać za każdą cenę. To właśnie jest maksymą Ubisoftu
No ja nie wiem, co jest w CS-ku, no ale możecie sobie sami dopowiedzieć, co grają. Gra polegająca na tym, żeby najlepiej jednym strzałem trafić w głowę przeciwnikowi, w grze, żeby nie było. Sprawili, że nie da się tego zrobić. No nie ma to sensu. Musicie grać naprawdę wiele godzin, żeby coś OP zdobyć. Zdobywacie to. I jak już to zdobyliście, to oni to nerfią. To też jest takie, wiecie... Już sam fakt, że coś takiego istnieje, jest moim zdaniem do dupy i bez sensu w takiej grze. Ale w momencie, jak już to zdobywasz, jesteś z siebie mega zadowolony i w ogóle, no wiecie, no włożyliście to w brud pracy. I nagle oni to nerfią.
praktycznie od początku działalności tej firmy.
Też bym zjadła.
Spójrzcie na Star Wars Outlaws. Ta gra ma tak tragiczny gameplay, że doprowadziła do spadku akcji firmy na giełdzie, kiedy tylko nagrania pojawiły się na YouTubie.
Ramenetkę? Co to znaczy, lord? O kurwica.
Widzicie te drastyczne obniżki na wykresie? To wszystko zostało spowodowane nowymi publikacjami na temat gier, które Ubisoft wydaje. W tych grach nie zmienia się absolutnie nic, a w przypadku ostatnich publikacji to są to zmiany wychodzące grze na gorsze. A tak swoją drogą to w trakcie nagrywania tego filmu doczekaliśmy się premiery nowych Star Warsów i kto by pomyślał, do trzecioosobowej strzelanki z Gwiezdnych Wojen dodano elementy platformowe i skrajnie nudny, otwarty świat.
No oczywiście, że taki koneczko.
I odnoszę się tutaj do recenzji Eurogamera i kilku streamerów, bo nie ma nawet takiej opcji, że kupię tę grę za prawie 400 zł. No i do tego mamy coś, co określiłbym jako dostosowywanie gier do współczesnego odbiorcy, co skutkuje ich całkowitym znijaczeniem.
Tak X asked me.
Zresztą opisywałem to na streamie, więc po prostu przywołam wam fragment.
A, to się rzeczywiście nie opłaca.
Jakiś czas temu wyszła informacja, że
Ja nie wiem, ile kosztują i jak wyglądają samochody, także wybacz, ale no nie mam takiej wiedzy po prostu.
Ubisoft zatrudnił aktywistę LGBTQ jako konsultanta, który chce zmienić moralne standardy dotyczące... Ja rozumiem, że to jest odnośnie płci w historii? Coś takiego chyba? Nie do końca rozumiem, jak interpretować ten tytuł na polski. Ale ogólnie w tym artykule jest napisane, że zatrudniona została Sashi Schmidt-Hori, która z jakąś tam izbą scenarzystów czy reżyserów jest osobą, która ma ścisły wpływ na fabułę rozgrywki.
Trochę tak, Bogdanku.
I teraz to jest mega ciekawe, bo to jest dosłowne powtórzenie afery ze Sweet Baby Inc.
Może Blei, nie wiem.
Bo ponownie mamy sytuację, gdzie zatrudniana jest jakaś osoba z tego środowiska, która nie wiadomo co robi, bo nikt nie chce tego powiedzieć.
Mhm.
Nikt nie chce powiedzieć, czym ona się zajmuje, co ona konkretnie robi. Jedyne, co jest jakby napisane w tym artykule, to że piękne, walczące kobiety są ważną figurą w Japonii i że ona chce jakby dokładać tą wizję do tej gry. I to właśnie przez takich ludzi fabuła gry jest nijaczona, a jej kluczowe problemy
No ale właśnie wydaje mi się, że mimo wszystko gdzieś tam ta świadomość tego, co się dzieje z rynkiem gier, jest już. Jakby ludzie to widzą, ludzie zaczynają się wkurzać, że wydają takie pieniądze, a dostają co najmniej, co najwyżej średnią grę. Tylko no, jeśli chodzi o jakieś takie właśnie tytuły, gdzie tytuł jest znany, świat jest znany, no to już jest troszeczkę inna sprawa. Zobacz, ile ludzi gra w Wukonga. Zobacz, ile ludzi twierdzi, że to jest dobra gra. Te liczby naprawdę mówią same za siebie. Naprawdę mówią same za siebie. Zarobki na filmach też mówią same za siebie. Więc to jest jakiś wyznacznik, że zrobili coś dobrze.
olewane, bo studio skupia się na całkowicie nie tych elementach, co trzeba, szukając jakichś chorych rozwiązań, które tym grom szkodzą.
A, mapka, dobra.
Bo wydaje mi się, że Ubisoft za wszelką cenę stara się doprowadzić do
Nie, Jamajka, to należy wziąć leki, misiu.
Tego, żeby każda z tych postaci miała jak najmniej wyrazisty charakter i osobowość do stopnia, w którym powstaje Watch Dogs Legion, gdzie żadna z postaci nie ma ani charakteru, ani dobrego voice actingu.
O nie, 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 nie.
No bo przecież gramy NPC-tami, którzy w każdej misji muszą zachowywać się tak samo, niezależnie od tego, kogo wybierzemy. Watch Dogs 2 miało z kolei protagonistę z bardzo dobrze nakreślonym charakterem, który można było dostrzec, patrząc chociażby na naklejki na jego laptopie, ubiór, tendencję do ciągłego noszenia słuchawek, tagowania billboardów itd. I nawet nie wspominam tu Aidena Pearce'a czy jakiegokolwiek głównego bohatera starszych asasynów.
Piękny pixel art.
I tak, na Connora Kenwaya, który miesza tradycję rdzennych Amerykanów z kredem asasynów, który często daje się ponieść emocjom, który nie rozumie przy tym wielu rzeczy spotykających go w wielkim świecie polityki.
Właśnie, masz swoje demony?
To wszystko jest świetne, bo nawet jak masz
Zobaczycie, Far Cry się zrobił obrót o 360 stopni i główną bohaterką będzie babka z blond włosami i 360 stopni obrót mi się podoba. No, może być nieciekawie, powiem wam. Nieciekawie, tylko no ja myślę, że są rzeczy, których nie wiemy, jeśli chodzi o te rzeczy, które się aktualnie dzieją i w filmach, i w grach, i no czegoś po prostu nie wiemy, bo to nie ma sensu, żeby dostawali hejt za takie decyzje i gry im się nie sprzedawały i tak dalej. I dalej to robili, wiecie, że żadna firma nie bierze absolutnie żadnego, nie ma żadnych przemyśleń, refleksji, że to może się nie podobać, wiecie o co, no i musi być coś, o czym nie wiemy. To jest niemożliwe po prostu. To się im musi w jakiś sposób opłacać, bo inaczej to nie ma sensu. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No właśnie, mówię, że my mamy za mało info po prostu.
Effecta czy Fallouta 4, do których ludzie dalej mają sentyment właśnie przez bohaterów. Ale nie, w Ubisoftie fabuła ma być prosta, mało kontrowersyjna i jeszcze mniej treściwa. No bo co to za fabuła, jeśli ktoś nie może się z nią zidentyfikować? Co to za
Tak, właśnie o to chodzi, że naprawdę jest dużo filmów, gier i w ogóle, gdzie są po prostu osoby homoseksualne i jest to zrobione w fajny, naturalny sposób, a oni przedstawiają to mimo wszystko bardzo negatywnie w swoich grach czy filmach. I oni to robią, że to jest negatywnie odbierane, bo to jest po prostu źle pokazane. Wiecie, jak widzicie parę heteroseksualną, która też jest źle pokazana i tak dalej, to dla was też to jest niesmaczne. To wszystko musi być, takie rzeczy muszą być jak i heteroseksualne związki i homoseksualne związki i w ogóle to wszystko musi być dobrze przedstawione. Trzeba potrafić przedstawić, żeby to się podobało. No bo kto by chciał oglądać, jak, nie wiem, para się po prostu liże na przystanku, no wiecie, o co chodzi. To jest na tej zasadzie. Ty byś chciał w sumie? No to ty byś chciał, ale to już rozmawialiśmy, to tam patrz na liczbę wyświetleń.
fabuła, jeśli ktoś może się na nią obrazić? Na pewno nie taka, która się sprzeda. I niestety, ale Ubisoft jest sterowany przez ludzi, którzy albo w tą ideologię szczerze wierzą, albo próbują ją wykorzystać i zwabić jej wyznawców. Bo jak inaczej nazwać kontrowersję z czarnym samurajem, zatrudnianiem jakichś specjalistów od inkluzywności, czy dodawaniem postaci na wózku inwalidzkim do gry o antyterrorystach?
No i wszyscy teraz by chcieli grać.
Jeśli wypełniacie ideologię szczerze wierzą, albo próbują ją wykorzystać i zwabić jej wyznawców.
Kupcie się.
Bo jak inaczej nazwać kontrowersję z czarnym samurajem, zatrudnianiem jakichś specjalistów od inkluzywności, czy dodawaniem postaci na wózku inwalidzkim do gry o antyterrorystach? Jeśli wypełniacie bingo, to w ostatnim przypadku możecie odznaczyć dwa pola, bo ta postać jest dodatkowo transwestytą. I ci ludzie, których Ubi rzekomo reprezentuje,
Ej, ale to będzie strzelanka? Ja mam... Walka ze schodami to jedno, ale jak on wejdzie na dach? W strzelankach się skacze i myślę, że może być problem. Jezusek patrzy, nie wolno. W sensie, można to jakoś zrobić, że będzie miał 4 linki, które będą wystrzeliwały, łapały się czegoś i go wciągały. Ale to... Już jestem. Uspokoiłam się. To nie ma prawa bytu, bo to były dwie linki. Nie mogą być na dwóch linkach, bo wtedy osoba na wózku robi... Więc muszą być 4 linki. Dlatego powiedziałam 4 linki. Okej? Okej? Nie rozumiem, dlaczego, żeby utożsamiać się z jakąś postacią, to ta postać musi być identyczna co ty. Ludzie raczej wolą utożsamiać się z czymś, co ich nie dotyczy. Czego uważają, że w jakimś stopniu im brakuje, albo chcieliby tak, no bo kurwa magii nie ma w naszym świecie, no nic z tym nie zrobicie. I jak można mieć problem z utożsamieniem się z jakąś postacią do tego stopnia, że trzeba zrobić dokładnie taką z takimi problemami albo ogarnięciem życiowym jak my. No kurwa mać, no. To jest takie płaskie, to jest płassze niż ja. To jest bardziej płaskie niż moja klata. To jest tak pojebane myślenie, że ja nie rozumiem. Tak jak z Wukongiem. Nie każdy, jaki facet, każdy chce być Monkę. No ja się nie jestem w stanie Nie jestem w stanie utożsamić się z Wukongiem. Nie mogę grać w tą grę, tak? Bo ta małpa nie jest kobietą. Nie mogę. Ja jestem za płaska na to. Wy mi mówicie, <laughs> musicie dać.
Musicie mi dać Wukonga kobietę, żebym ja mogła w to grać. No kurwa, co wy sobie mówicie? Co wy mi tu mówicie w ogóle? Co wy mi sprzedajecie, ludzie? Ciekawostka, zwyczaj uważa, że jeśli kogoś nazywasz, że jest, to jest obraża i trzeba mówić, że to osoba z niepełnosprawnością. Zaraz będę obrażać leworęcznych, że podcieram się prawą ręką, przysięgam. Naprawdę trzeba mieć na takim poziomie kompleksy, że mi się to w głowie nie mieści. To już po prostu trzeba być smutnym człowiekiem, żeby twierdzić, że ludzie nie będą w stanie utożsamiać się z jakąś postacią, bo nie jest taka sama jak ona. No ludzie. Jeżeli nie macie problemu utożsamić się z Wukongiem, to znaczy, że macie dużą pałę. Proszę bardzo, da się, da się. W sensie sam fakt, że to sięgnęło absurdu. Naprawdę sięgnęło po prostu absurdu. I tu nie chodzi już nawet o to, że oni dali tą osobę, tylko że ciągle jakąś granicę przekraczają. Taką niezdrową. Wiecie, o co chodzi? Bo przez to, co oni robią, to ludzie dużo bardziej zwracają uwagę i jest większy hejt, a oni podobno chcą budować świadomość, akceptację i w ogóle, tylko że to działa teraz w zupełnie inną stronę. Ja jestem na przykład zła.
Dla mnie w jakimkolwiek stopniu problemem. Mnie nie interesuje to, czy ktoś ma sprawne nogi lub czy zmienił płeć, bo problemem jest to, że
Na jaki temat byście się nie wypowiedzieli, jest zawsze kogoś coś urazi, bo tak. Po prostu tak to wygląda. Zawsze ktoś się może do czegoś przyczepić. Nie da się wypowiadać bez urażenia absolutnie nikogo.
tu nie chodzi o żadną reprezentację. To jest zwykły, przemyślany rage bait. Jeśli ktoś jest po lewej stronie, to na luzie kupi sobie gierkę i pogra jako Yasuke, aby wesprzeć promocję czarnej kultury. Jeśli jest po stronie przeciwnej, to pojęczy na Twitterze i nabije hashtag na wyższą pozycję. Potem debile z lewej strony zaczną walczyć z debilami z prawej, przez co utrzymają oni dyskusję o tej nudnej grze przez kilka tygodni dłużej. Zapytacie, czemu nazywam ich debilami? Bo ci ludzie są jak owce. Oni marnują czas na to, aby robić dokładnie to, co Ubisoft przewidział, że zrobią. To wszystko to zwyczajna farma zaangażowania, która z jakiegoś powodu dalej działa.
Deso, ja nie jestem.
Bo szczerze wątpię w to, aby twórcy dodawali tak specyficzną postać do Rainbowa, aby
Ja nie jestem. Ja hejtuję reżyserów i tych wszystkich ludzi, którzy robią nam słabe filmy, seriale, gry i tak dalej. Naprawdę, bo to wszystko mogło być zrobione dobrze. Nawet ze wszystkimi takimi zmianami, nie licząc tych tytułów, które są znane, mają swoją historię i absolutnie nie powinny być zmieniane, powinno być odwzorowane to, co jest znane z tego świata. Takie mam zdanie. Mogłoby być zrobione dobrze, nawet z tymi zmianami, ale oni robią po prostu kupę. No robią kupę.
serio komuś pośrednio pomóc.
No zesrali się.
Albo żeby wbrew wszelkim oczekiwaniom skoncentrować grę o Japonii dookoła czarnoskórej postaci.
Ja mam ochotę na pieczoną cebulkę.
<laughs> Nie no, co wy? Jedynym powodem jest to, że o Siege'u się już nic nie mówi, a gra powoli umiera. Powodem jest to, że po porażce Miraża nikt nawet na premierę Shadowsu nie spojrzał, bo oni bardzo dobrze wiedzą, jakiej jakości jest ten produkt i jak będzie wyglądała jego premiera. I to wszystko jest problemem z bardzo konkretnych powodów. Każda firma może wydawać takie gry, na jakie ją stać, ale Ubisoft stać na bardzo wiele, bo ich budżety, a co za tym idzie ceny ich gier, są wręcz ogromne. Nowe Star Warsy kosztują 350 zł.
Mhm.
Podobne ceny osiągają zresztą nowe Asasyny i ich inne serie. To nie jest cena, którą można zapłacić za niedorobioną, opartą na przestarzałych mechanikach grę, która należy do jednych z najbardziej wartościowych marek na świecie.
Oj tak.
Ubisoftowi nie zależy na zadowoleniu graczy i nie dajcie się zwieść tymi gadkami, które pojawiły się w kwestii Assassin's Creed Shadows, bo przecież Mirage też miało być czymś, czego ludzie chcieli. To jest zwykła marketingowa gadka, ściśle nastawiona na zebranie waszej uwagi i wciśnięcie wam kitu.
To.
To nie jest poważne i jeżeli ja jako twórca mogę jakkolwiek wpłynąć na wasze decyzje, to zachęcam was do tego, abyście zagłosowali waszymi portfelami i nie kupowali tych gier. Kupując te tytuły nie finansujecie rozwoju ulubionej serii, tylko przekazujecie pieniądze, które wykorzystane zostaną na agresywny marketing, którego przykładem jest wysyłanie influencerów do Disneylandu w zamian za mówienie miłych słówek na temat ich gier.
No.
Potem takie
Boże, to cudowne było po prostu. Jak ja o tym słyszałam.
one łebki wychodzą przed publikę i gadają, że gra im się podoba, ale o tym już mówiłem w innym materiale.
Stęskniłaś się? A ty?
I bawi mnie to, że w głowach graczy to Electronic Arts jest symbolem problemów współczesnego gamingu, a nie Ubisoft. Bo fakt, obie te firmy dodają mikrotransakcje do swoich gier.
No tak.
Różnica jest taka, że wedle mojej wiedzy EA nie dodaje ich do gier singlowych.
Zapytałem pierwszy, ale kobiety mają pierwszeństwo.
To tyle.
<laughs> Nie no, jak tam ci idzie?
Jak zwykle zachęcam do zerknięcia na mój kanał na Twitchu, na którym codziennie od kilku dni pojawiają się transmisje.
Wszystko dobrze?
Pozdrawiam też wszystkich widzów ze streamów, którzy...
Smutne. Smutne, ale prawdziwe. I podoba mi się to, że powiedział to wprost. Że nie było, że no w sumie coś tam, tylko rzeczywiście powiedzieli to wprost.
Siema.